Cześć, witajcie wieczorem. Przychodzę do Was z kolejną paczką z H M u, którą otworzymy razem. Zamówiłam kolejne rzeczy z wyprzedaży. Za całe zamówienie zapłaciłam yy, około dwustu koron, także niedużo. Zaraz Wam pokażę, co zamówiłam. Zaraz przeczytam, ile dokładnie zapłaciłam za całe zamówienie. Tak, dwieście trzydzieści pięć koron. Także pierwsza to jest taka bawełniana bluzka. Prosta bawełniana bluzka, bez rękawów. Taka i to jest rozmiar X S. Bo widziałam na zdjęciu, że jest taka bardzo oversize'owa, także zamówiłam najmniejszy rozmiar dostępny. I zaraz zobaczymy, czy to jest... Nie, to jest pięćdziesiąt dwa procent bawełna i resztę wiskoza. Taki materiał w dotyku wydaje się śliski. I tutaj nie ma żadnego guziczka. Taki po prostu dekolt otwierany. Kolejna rzecz to jest koszula bawełniana. Taki butelkowy kolor, kolor, chociaż na zdjęciu yy, na modelce wydawała się taka bardziej zielonkawa i bardziej yy, taka żarówiasta. I to jest, tak mi się wydaje, że sto procent bawełna. Tutaj jest ta metka. Tak, to jest sto procent bawełna i rozmiar X S, bo też wydawała się taka bardzo obszerna, oversize'owa na modelce. Chciałabym, chciałam, żeby była duża, ale nie aż tak bardzo duża. I kolejna bluzeczka. Lubię paski. I to są takie paski fioletowo-pomarańczowe. Ja mam taki wełniany sweter pomarańczowy. Pomyślałam sobie, że będzie pasowała. I tutaj jedyny dostępny rozmiar to była M K. sto procent bawełna i taka dosyć krótka. No nie wiem, czy ta M K nie będzie za duża. Przymierzę. Tutaj to mm, widzę w kamerze ten obraz jest taki troszkę y, ciemny. W rzeczywistości ona jest taka troszkę jaśniejsza. Także tak i zobaczymy później. I ostatnia rzecz to jest sukienka. Y, bardzo fajny print. No ale to jest taka, nie wiem, czy nie będzie za duża na mnie. Y, chciałam taką sukienkę, nie było mniejszych rozmiarów. To jest cztery X L, także chyba będzie za duża. Ale jest taka kopertowa, więc no zobaczymy, jak będzie wyglądała na mnie.
Nie było mniejszych rozmiarów niestety, także pomyślałam sobie, że biorę taką. Miałam dwadzieścia pięć procent zniżki na sukienki i ewentualnie oddam, jeżeli okaże się workiem. Dobrze, i zapraszam teraz na przymierzanie. I pierwsza rzecz to jest ta bluzeczka bawełniano-wiskozowa. No taka zwykła. Tutaj ten dekolt jest taki dosyć głęboki. Także dla odważnych albo zszyć tutaj. No taka nawet fajna. Oczywiście lepiej wygląda włożona. Tak się prezentuje. Dobrze, i następna rzecz. I kolejna bluzka. No nawet muszę Wam powiedzieć, że jest nawet fajna. Trochę może rękawy za długie. I tu jest taka szeroka, ale tak bardzo wygodna. Dosyć krótka. Zaraz przymierzymy do tego pomarańczowego swetra. No dobrze, i tutaj jest taki duży pomarańczowy wełniany sweter. To jest z tej kolekcji też. Kupiłam go również na promocji jakiś czas temu. No i fajnie się komponuje z tą bluzką. Także ja nie mogę nosić wełnianych rzeczy na gołe ciało, bo wszystko mnie gryzie, także ta bawełniana bluzka wygląda super tutaj. Tak mi się wydaje. Dobrze. Dobrze, i tutaj jest ta zielona koszula butelkowa. Bardzo fajna. Cieszę się, że nie zamówiłam S, jednak ta X S jest super fajna długość i materiał taki lekko sztywny. No nie wiem, na takie polskie lato to chyba nie będzie <laughs> zbyt fajna no, w noszeniu, ale tutaj jest lato takie do dwudziestu pięciu stopni, to i wiosna jest taka też chłodniejsza tu, gdzie mieszkam, także myślę, że będzie fajna. Także raczej jej nie będę odsyłać. I zaraz Wam pokażę z taką marynarką y, szaro-zieloną. Myślę, że będzie fajnie pasować. I tu można ją wsadzić też fajnie. O, także zaraz zobaczymy z marynarką. I tak się prezentuje ta koszula z taką wełnianą marynarką z H and M-u, kupioną jakieś dwa lata temu. Bardzo fajnie. Ona jest, ta marynarka jest taki zielono-szara. W zależności co założymy pod spód, wydaje się bardziej szara, a szara, ale bardziej zielona. No i mi się wyda-, wydaje mi się, że fajnie to wygląda.
Dobrze. I sukienka. I zdecydowałam się jednak pokazać Wam w sukience. Niestety sukienka to raczej nie wypał. Jednak te cztery iks el to jednak nie da się z tym nic zrobić raczej. Owinęłam się nią dookoła. No i wyglądam, jakbym była w jakimś sari hinduskim, także no raczej idzie do zwrotu. Także trochę mi szkoda, bo zużyłam na nią dwadzieścia pięć procent rabatu. Ale niestety wielka jest naprawdę. Zobaczcie, tu jest materiału. Także no, będę musiała się pożegnać raczej. No ale ogólnie jakby była w moim rozmiarze, czy tam M K na przykład, L K, no to może byłoby ok, ale nie cztery iks el. <laughs> Także dzięki za oglądanie i do następnego.